Halo? Halo? S- Słychać mnie? Halo? O, słychać. Dobra. Ponieważ jestem... Dzień dobry, jestem Billy, to mój pierwszy odcinek, więc bądźcie wyrozumiali. Ponieważ, ponieważ to jest mój pierwszy odcinek na YouTube'a, to musi być dla mnie wyrozumiali.
Nie, źle! Ponieważ jest to twój pierwszy odcinek, musisz włożyć całe serce w jego nagranie. Po to, by ludzie wiedzieli, dlaczego chcą cię oglądać. Po to, by znajomi byli dumni, że mają tak zajebistego youtubera. Po to, żebyś ty był dumny z tego, co nagrałeś. By ludzie czuli epickość, oglądając ciebie. By kojarzyli twój głos. O, to ten sławny youtuber. Całe serce włóżcie w to. Tak jak ja to zrobiłem. Zachęcam do subskrybowania mnie. Wkrótce pojawią się lepsze odcinki, a nie tylko cosplay Erzy Scarlet z chińskiej bajki i, i muzyka z tyłu z tej chińskiej bajki. Ogólnie nie polecam chińskich bajek. dwa na dziesięć, kappa, nie. Nie no dobra, kończę filmik, minuta trzynaście. No, to cześć.